Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy sobotę, pracowity dzień, nowe wydania Tesli Model trzy i chciałbym Wam w dzisiejszym vlogu, bo to będzie vlog, pokazać kilka odbiorów, bo dzisiaj z kilkoma naszymi klientami odbieramy nowe Tesla Model trzy. Zresztą też zapraszam Was do mojej usługi. Mogę z Wami odebrać samochód, zrobić szkolenie, sprawdzić samochód i pomóc w całym procesie, jak i również w leasingu, bo też leasingi robimy i dofinansowania, więc wszystko znajdziecie w opisie. A ja tymczasem e, biorę Y, jadę po klienta na dworzec, bo też z dworca odbieramy i za chwilę będziemy odbierać tą trójeczkę, która tutaj stoi za mną. Jest to nowa trójeczka e, w wersji bazowej, ale powiem Wam, że już odebrałem kilka tych nowych trójek i trochę Wam więcej dzisiaj o tym opowiem, ale te samochody są naprawdę w bardzo, bardzo dobrej jakości.
I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, the
Przede wszystkim drzwi. Pokażę Wam teraz, jak otwiera się Y, a później pokażę Wam, jak otwiera się trójeczka. Nie wiem, jak akurat ten model, o, ale na przykład w trójeczce jak, jak tak zrobimy, to ono już się domyka. I muszę Wam powiedzieć, że ta jakość spasowania jest po prostu fenomenalna. Dla mnie jakby to, co było przed wprowadzeniem nowej trójki, już było bardzo dobre, a teraz po prostu według mnie Tesla pozamiatała, bo coś, co było bardzo dobre, zostało jeszcze bardziej udoskonalone. Ale to za, Wam za chwilę e, pokażę. Tymczasem lecimy na dworzec. Cały czas mam to dziwne wrażenie, że ta kierownica w tych poprzednich Teslach jest o wiele bardziej miękka. Jadę właśnie Y-iem e, kilkumiesięcznym i tutaj ta kierownica jest mięciutka, a w nowej Tesli po pierwsze kształt jest o wiele wygodniejszy, bo jest lepiej wyprofilowana według mnie, ale mam wrażenie, że jest trochę twardsza i akurat to lubię w tych starszych kierownicach, że one są po prostu bardziej miękkie i cały czas mam to wrażenie, bo bardzo często się przesiadam między różnymi Teslami i ta jest przyjemniutka, ale z kolei w nowym, w nowej trójce jest lepiej wyprofilowana według mnie. Tutaj się wygodniej trzyma. Jesteśmy już z panem Kajetanem, który odbiera trójeczkę. Panie Kajetanie, to jest ten samochód tutaj.
Ten biały?
Ten biały, tak. Jak?
Tak się spodziewałem, pięknie.
Sprawdzę tylko, czy na pewno. Tak, numer W I N się zgadza, więc to jest ten. Idziemy e, dokonać wszelkich formalności i za chwilę sobie sprawdzimy samochód. A tutaj dzisiaj znowu pełno wydań.
Pierwszy raz właśnie sprawdzam drzwi i chcę powiedzieć, że to się tak super zamyka, niesamowite. Jak nie trójka, totalnie jak nie trójka.
Tak, jest zdecydowanie lepiej, nie? No i kolejna Tesla odjechała. Nic nie znaleźliśmy. E, chciałem powiedzieć tylko, że w, spośród ostatnich odbiorów, które miałem tutaj, było tylko jedno uszkodzenie. I to uszkodzenie było na kanapie, e, na oparciu i to jest uszkodzenie dokładnie, które ja miałem, jak kupowałem swoją trójkę bazową. Po prostu e, tą spinkę do pasów ktoś po prostu nie włożył jej w tą dziurę, wnękę i e, oparcie się przerysowało. Ale tutaj było idealnie. Ale chyba najlepsze jest spasowanie, co?
Ja powiem szczerze, że jestem pod tak ogromnym wrażeniem. To już jest nie pierwsza e, trójka, którą Daniel odbierał z klientem, ale moja to była pierwsza.
Nie pierwsza jazda, nie?
I pierwsza jazda. Ja No, słów mi, słów mi, od- słowa mi odjęło.
No dobra, ale teraz lecimy po kolejne, e, po kolejną trójkę i zobaczymy, czy w kolejnej trójce też coś będzie złego, ale, ale raczej nie będzie.
Nie będzie, nie będzie, nie będzie. Z naszą manifestacją i z naszą energią.
Mamy dzisiaj trochę, mamy dzisiaj trochę tych odbiorów.
Że tak.
Pokażę wam jeszcze nowość, której wcześniej w, w Tesli nie było. Wcześniej hak można było zamontować tylko z przodu, a w tym momencie Tesla dodała też z tyłu, więc możemy sobie to wyciągnąć w taki sam sposób jak e, z przodu. I jak to wyciągniemy, to jest takie trochę dosyć o, to tutaj możemy sobie wkręcić hak, który jest schowany z przodu w bagażniku. Ja zaraz to zamknę, ale wam pokażę jeszcze teraz, co dostałem. Chodźcie chłopacy, po- pokażę, co dostałem, jaki piękny rysunek, zobaczcie. Wow Mask, jedna z naszych Tesli E V rentowych.
No po prostu.
Kto to zrobił?
Ja.
Fajne. Jak wam się podoba wasz nowy samochód?
Bardzo.
Jesteście zadowoleni?
Fajnie. Tak.
Będziecie się teraz z kolegami ścigać? Bo to jest ciekawa, ciekawa historia, że u was wasi, wasi koledzy z klasy, tak?
Słyszałam, większa ekipa, więc.
Ich rodzice też y, kupili Teslę, więc teraz mają już y, Teslę, czyli macie teraz w klasie trzy Tesle, tak?
Mają. Tak.
Jesteście trzecią Teslą. I będziecie zarażać dalej?
Tak.
Kolejne osoby? Super, dzięki. No to trzymam kciuki, piąteczka i gratuluję. Jestem właśnie na Ionity, na stacji ładowania nową trójką i pokażę wam to, o czym mówiłem, e, o tym przydarciu, które ostatnio mieliśmy. To jest, to właśnie było w tym miejscu i tutaj zwróćcie uwagę, jak odbieracie samochód, dlatego że to zapięcie czasami jest w takiej pozycji i w momencie, gdy złożymy cały fotel, to jak się to znajdzie w nieodpowiedniej pozycji, to wtedy może uszkodzić ten element. I to była jedyna szkoda, którą do tej pory znalazłem w Tesli Model trzy przy już kilkunastu sprawdzonych samochodach. Poza tym jakość wykończenia jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobra. Tak samo drzwi. Już o tym mówiłem, ale domykają się dobrze. Jeżeli chodzi o wszystkie samochody, które do tej pory odebrałem, no to naprawdę nie ma się praktycznie do czego przyczepić. Całe spasowanie, jakość wszystkich materiałów jest naprawdę bardzo dobra. Akurat to jest też nowa trójeczka, więc muszę wam powiedzieć, że jakość jest coraz lepsza. Wyciszenie w tym samochodzie, zresztą to zobaczycie w testach tego samochodu, bo właśnie też nagrywam sobie recenzję. Po prostu wszystko jest tutaj na plus i komfort jazdy jest niesamowicie duży. Pamiętajcie, że u mnie możecie skorzystać z takiej usługi i mogę wam pomóc wejść, wkroczyć w ten świat elektromobilności. Jeżeli potrzebujecie leasingu, to również zapraszam was do kontaktu, a ja tymczasem żegnam się. Dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, no i do zobaczenia.